Pośpiech, wicewojewoda opolski. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu przed odbiornikami.
Podczas ostatniego posiedzenia Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego w Opolu poruszono temat ubiegłorocznej powodzi. Rozmawiano o wnioskach i bieżącej sytuacji w gminach, których ten żywioł dotknął. Pana zdaniem, ile czasu potrzebują jeszcze samorządy, żeby odbudować to, co zostało zniszczone i, i czy w tej kwestii możliwe jest jakiekolwiek przyspieszenie?
Rok od powodzi zmusza nas do takich podsumowań bardzo dobrze. To jest pewna refleksja, którą wszyscy powinniśmy zrobić. Ja wszystkim przypominam, także na tej Wojewódzkiej Radzie Dialogu Społecznego na to wskazywałem, że mamy rok od tragedii, odkąd lała się woda. Myśmy rok temu o tej porze to dopiero mogli zobaczyć rozmiary szkód i zniszczeń. Później nastąpił długi i kosztowny okres, o czym później chwilkę powiem, sprzątania, usuwania wszystkich śmieci, dom po domu, mieszkanie po mieszkaniu i osuszanie tych obiektów, sprawdzanie najpierw, czy one w ogóle nadają się do użytkowania. Ocenie technicznej podlegało kilkanaście tysięcy obiektów. I dopiero nastąpiła zima, więc tak naprawdę realna odbudowa, każdy, jak to mówimy u nas na Śląsku, majster ci to powie, że na mokre się nie tynkuje.
No właśnie.
Więc, więc to jest wiosna tego roku mamy.
Warunki atmosferyczne nie sprzyjały.
Ale odpowiadając na pani pytanie, ja zakładam, że ten czas odbudowy infrastruktury komunalnej potrwa jeszcze do dwóch lat. My jesteśmy w tym procesie cały czas, na bieżąco. Dzisiaj, w ubiegłym tygodniu kolejne wnioski, kolejne sprawy są procedowane i myślę, że realizacja, bo w tej chwili przyznawane środki są już oczywiście na rok dwadzieścia sześć, na rok dwadzieścia siedem, zgodnie z harmonogramem planowanych robót. Część inwestycji odbudowy, związanych z odbudową jest po prostu złożona i skomplikowana. Weźmy same oczyszczalnie ścieków, sieci wodkan. Tego się nie da zrobić w jeden rok, po prostu. Nawet gdybyśmy bez powodzi przystępowali do takich inwestycji, jej czasokres wynosiłby właśnie około dwóch lat.
Ponad miliard, miliard wsparcia otrzymał nasz region z budżetu państwa na usuwanie skutków powodzi i na, na odratowanie tego, co zostało zniszczone. Czy ta kwota pewnie będzie większa?
Na pewno tak, bo ten, ten proces ciągle trwa. Podsumowaliśmy to, takie jest też oczekiwanie społeczne i mamy kwotę na poziomie jeden miliard trzysta milionów złotych, uwzględniając tylko bezpośrednie, bezpośrednią pomoc dla mieszkańców, czyli wszystkie zasiłki, to jest niespełna pół miliarda złotych, uwzględniając odbudowę infrastruktury komunalnej i w części infrastrukturę tą hydrologiczną podległą wodom polskim. Oczywiście, że ta kwota jeszcze wzrośnie. Dlaczego tak podkreślam, że to jest pewien wycinek, zakres? Dlatego, że niezależnie od tej kwoty Są dysponowane środki na przykład na odbudowę dróg krajowych, które, na które my jako Urząd Wojewódzki, jako samorządy nie mamy tu już wpływu, to idzie swoją ścieżką przez Generalną Dróg Krajowy, Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, więc tak naprawdę pula środków jest większa. Czy to dużo, czy to mało? Mówiliśmy już o tym. Do czegoś wypada to odnieść. Więc może dla słuchaczy pewną punktem odniesienia może być to, że kilka lat temu zafunkcjonował program dość mocno reklamowany Polski Ład. W ciągu dwóch lat Opolszczyzna z tego programu otrzymała miliard dwieście milionów złotych, co stanowiło niewątpliwie duże wsparcie. Teraz po roku, w związku z odbudową, napłynęła bardzo y, podobna, choć lekko wyższa, y, wyższa kwota, więc to nam pokazuje, y, w jakiej skali pomocy jesteśmy. Większa będzie ta pomoc, pani redaktor, bardzo ważne, ponieważ uruchomiono Fundusz y, Solidarności Unii Europejskiej i z tego funduszu Opolszczyzna ma otrzymać około dwieście milionów złotych.
Oficjalnie potwierdzono budowę zbiornika przeciwpowodziowego na Nysie Kłodzkiej w Kamieńcu Ząbkowickim. Wiemy, że prace mają rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. No to jest bardzo dobra wiadomość, natomiast wiemy też, że wiele w tej kwestii zabezpieczenia przed powodzią jest jeszcze do zrobienia i tutaj dla naszego regionu kluczowa jest także współpraca z naszymi sąsiadami w Czechach. W Opolu swego czasu była konferencja Tarcza Antypowodziowa, w czasie której gościliśmy właśnie przedstawicieli strony czeskiej.
Mhm.
Czy na tej, na tym spotkaniu pojawiły się, po tym spotkaniu pojawiły się jakieś deklaracje właśnie w temacie tej ochrony przeciwpowodziowej, czy czekamy na uformowanie się rządu w Czechach?
Mhm. Wie pani co, bardzo konkretne deklaracje padły, na szczęście, co przyjmuję z wielką satysfakcją i z ulgą, bo jak gdyby mamy kilka tych źródeł po, po powodzi, źródeł zagrożenia powodzią i one są związane ze zlewniami konkretnych rzek, tak? Jeżeli chodzi o Kamieniec Ząbkowicki, podpisano umowa na dokumentację, cały przyszły rok za sześćdziesiąt osiem milionów powstanie dokumentacja, tak jak pani wskazała, następnie rozpocznie się budowa tego zbiornika. Bardzo istotne dla zlewni Nysy Kłodzkiej, czyli dla naszej Nysy, dla naszego Lewina Brzeskiego i tu poniżej tych miejscowości. I oczywiście tam, gdzie mamy Osobłoga, o tym trzeba pamiętać, bo także jest deklaracja ministra infrastruktury oraz Wód Polskich, że zbiornik mniejszy oczywiście niż, niż Kamieniec Ząbkowicki na Osobłodze powstanie, co będzie szczególnie istotne dla, dla Krapkowic i tej części województwa. I wreszcie wspomniani bracia Czesi. Ta konferencja miała świetny wymiar. Ja pochwalę się, że nawet po jej przebiegu dostałem od pana ambasadora Pisemne takie podziękowanie za współpracę i deklarację po prostu realizacji tych, tych przedsięwzięć, o których była mowa. Więc mogę powiedzieć, że jest to w jakimś sensie sformułowanie na piśmie, ale także nasza prasa lokalna pisała o tym, że powstanie tama i zbiornik bardzo istotny, zabezpieczający nas właśnie przed Jesenikiem, przed tą wielką zlewnią, która jest wyżej od Polski, mająca istotny wpływ dla części powiatu głubczyckiego, szczególnie dla gminy Branice. Czesi mają swoje tempo pracy. Dyskusja na temat budowy tej tamy i tego zbiornika trwała latami, ale w tej chwili oni pokazali to jako planowane rozwiązanie, jako inwestycję hydrologiczną, która będzie miała swoje miejsce. Co więcej, odpowiednik po stronie czeskiej Wód Polskich w czasie tej konferencji prezentował także swój program obniżenia ryzyka powodzi. To, co mi się w nim podobało, a co koreluje absolutnie z pomysłami tutaj pana profesora Zaleskiego, wdrażanymi przez Wody Polskie, przez ministra infrastruktury, to jest też wyznaczenie miejsc, w których woda bezpiecznie może się rozlać. Czesi jako mniejsze państwo, górzyste, nie zabudują wszystkiego.
No właśnie, bo wiemy, że z gór ta woda i tak będzie spływać, więc tutaj jakby chodzi o to ograniczenie ryzyka zalania nadal.
No właśnie, no właśnie. I oni nam pokazali mapę swojego kraju, w których wyznaczają na terenach leśnych właśnie tereny zalewowe, gdzie ta woda ma się w sposób bezpieczny dla, dla ludzi rozlać. Mnie się to podoba, bo to, jest, to są rozwiązania, które można zrobić wszystko, one, szybko, przepraszam, szybko. One nie są kosztochłonne, dają naprawdę największy efekt, bo proszę pamiętać, że jak mówią hydrolodzy, fachowcy, inżynierowie, największy i najdłuższy wał kiedyś pęknie. To jest kwestia czasu i tego, co się z nim zadzieje na przestrzeni lat. Więc tego typu rozwiązania naprawdę doceniamy i w tym wymiarze ta konferencja no, miała swoją wartość.
W Kietrzu, w kombinacie rolnym Kietrz zorganizowano senackie posiedzenie Senackiej Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Tam poruszano tematy, między innymi właśnie wyzwania, przed jakimi stoi polska wieś i sektor rolny. Jakie są wnioski po tym spotkaniu?
Przede wszystkim cudownie, że ono się odbyło. To nie jest codzienna sprawa, żeby siedziba kombinatu Kietrz, a później z szkoły rolniczej w Bogdańczowicach zmieniła się w salę posiedzeń Komisji Senackiej, bo taki ma status wtedy pomieszczenie, jeżeli Senat odbywa formalną komisję. Więc w tych dwóch aspektach, jeśli chodzi o Kietrz, wyzwania współczesnego rolnictwa i inżynieria, która nazwijmy to upraw roślin, która coraz bardziej wchodzi do powszechnego użytku. Wie pani, przyznam się pani i państwu, że Każdy z nas ma jakieś wyobrażenie o rolnictwie. Przez fakt, że powierzono mi ten zakres zadań w naszym urzędzie wojewódzkim, no staram się być na bieżąco i chylę czoła przed rolnikami za to właśnie, czym oni dzisiaj muszą się zajmować, co rozumieć i co wiedzieć. Ten rolnik, dokładnie, dokładnie.
No właśnie, bo te nowoczesne technologie wkraczają, no już dawno wkroczyły w obszar polskiego rolnictwa, no i, i ten, ten proces też jakby postępuje.
Tak jest, tak jest. Czyli ten, ten Kietrz to były wyzwania, z czym ten rolnik współczesny musi się mierzyć w zakresie całej tej technologii, techniki, metodologii prowadzenia upraw, badań, monitorowania. A następny dzień to było właśnie Bogdańczowice, czyli odniesienie tego wszystkiego do kształcenia młodzieży właśnie w zawodach rolniczych i okołorolniczych. Dodam, pani pytała o Kietrz, ale dodam do tych Bogdańczowic jeszcze jedną rzecz, która chyba nie miała, nie ma precedensu, nie zdarzyło się nic takiego w przeszłości, albowiem senatorowie zaprosili dyrektorów szkół rolniczych podległych ministrowi, w tym z Bogdańczowic, i zaprosili uczniów. I proszę sobie wyobrazić, że w Bogdańczowicach jako pierwsi wypowiadali się uczniowie. Czego oczekują i co w kształceniu dla nich, ich zdaniem, jest najbardziej...
No i, i no właśnie, no i jak to, jak to kształcenie wygląda? Nie brakuje chętnych, jeśli chodzi o właśnie podejmowanie takich kierunków i czego, i, i, i o czym mówili ci uczniowie, czego im brakuje?
Właśnie, o tym chętnie powiem, bo przede wszystkim nie narzekali na dostęp do najnowocześniejszych pomocy, do symulatorów. Jak ja to wszystko zobaczyłem, to byłem pod wrażeniem, naprawdę. W pomieszczeniach, w warunkach hali mogą po prostu symulować prowadzenie poszczególnych maszyn. To wszystko jest skomputeryzowane. A o czym mówili uczniowie? Na przykład oczekują, żeby w, w ich kształceniu znalazły się takie przedmioty, które umożliwiają im pracę w instytucjach okołorolniczych. I, i to, to się przebiło, bo jeden z panów, młody chłopak, mówił, że no dobrze, ja, ja, ja będę fachowcem, ale nie każdy z nas, nie każda moja koleżanka i kolega w klasie, których na szczęście jest coraz więcej, ma gospodarstwo rolne, będzie je dziedziczył, po prostu zdobywa wykształcenie i chce z niego skorzystać na rynku. Więc oczekiwaliby, żeby w procesie kształcenia przygotowywać ich bardziej do pracy w takich instytucjach jak na przykład Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Wsparcie Rolnictwa w Kowrze i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Czyli jakiś program praktyk bardziej, tak, w tym zakresie?
To dokładnie, praktyki są dla nich otwarte, tutaj mogą praktykować w tych, w tych instytucjach, ale chcieliby mieć w toku kształcenia troszeczkę lepsze przygotowanie, żeby nie przychodzić surowym do tej, do tej o, o, obudowy, powiedzmy, administracyjno takiej fachowej.
Mhm. Mhm. A czy pojawił się temat jakiegoś wsparcia dla rolników w kontekście obecnej sytuacji, jeśli chodzi o ceny skupów? No bo tutaj wiemy, że, że produkcja, produkcja trwa, jakby no, rolnicy nie narzekają na plony, natomiast no, problemem jest cena skupu.
Mhm. Oczywiście, że tak. I to olbrzymim problemem, przy czym działa rynek, bo, bo, bo to nie jest tak, że ktoś te ceny ustala administracyjnie na takim czy innym poziomie, działa rynek. Mamy do czynienia z nadprodukcją, jeśli chodzi o produkcję roślinną i w Polsce, i w Europie, czego dowodem jest ostatnia rozmowa w czasie wizyty ambasadora Niemiec. Zdziwiony byłem, że masę pytań związanych z naszym regionem dotyczyło właśnie rolnictwa, gdyż oni się z podobnymi problemami mierzą. Interwencje pana ministra to są jego kompetencje. Mam nadzieję, że w jakiś sposób zainterweniuje. Na dzisiaj mamy jasną deklarację, że od przyszłego roku dopłaty bezpośrednie dla rolników wzrosną o dwadzieścia procent, jeśli dobrze pamiętam, więc to będzie w jakimś stopniu rekompensowało te utracone przychody. Problemem, problemem jest spadek opłacalności produkcji i problemem jest coraz większa konieczność konsolidacji gospodarstw. Po prostu mniejsze gospodarstwa na tym rynku mają ogromny problem, aby się utrzymać, zarobić na, na, na swoje koszty i to jest wyzwanie. Ale dzieje się rynek. Nie, nie mądruję się. Panie redaktor, naprawdę przeanalizowałem kilka dokumentów, przeczytałem to, co dostępne w tym temacie i na przykład przebija się ciągle w mediach problem papryki. Proszę z...
Na przykład, tak, mieliśmy, mieliśmy okazję oglądać to w różnych mediach, że rolnicy zwołują ludzi do tego, żeby, żeby te zbiory zrobili.
na przykład. I cały... Tak jest, tak jest. Już wyjaśniam, już wyjaśniam. Ja przepraszam, że ja się tak śpieszę, bo wiem, że ten czas jest ograniczony, ale
No właśnie, czas jest ograniczony, to może tutaj postawmy kropkę i teraz z naszym gościem Piotrem Pośpiechem, wicewojewodą opolskim, przenieśmy się na nasz kanał na YouTubie. Bardzo proszę, kontynuujmy tę myśl właśnie odnośnie tych zbiorów.
jest... Więc, więc proszę zwrócić uwagę, dzieje się rynek, każdy chce zarobić. W związku ze zmianami klimatu w Polsce więcej osób zdecydowało się na takie uprawy. W Polsce papryka nie rośnie cały rok, tak jak na południu Europy. Tamte kraje też nie chcą sobie dać odebrać tego rynku, więc obniżają ceny. Duże sieci handlowe sprowadzają z zagranicy, bo jest taniej. Papryka jest dostępna w trybie ciągłym, bo tam jest kilka razy w roku yy, trwa zbiór, u nas tylko raz. Nasza papryka polska certyfikowana być może ma lepszą jakość, ale decyduje cena na rynku. I zaimportowano tego akurat warzywa na tyle dużo, że w Polsce cena stała się beznadziejna i, i, i przekroczyła wszelkie progi opłacalności dla producentów polskich. Mamy dramat, ale ten dramat nie jest spowodowany błędami administracyjnymi, decyzjami, tym, że jesteśmy w Unii albo nie jesteśmy, bo ja różne, przepraszam za słowo głupoty, teorie się zderzam, tylko po prostu dzieje się rynek.
Teorie są różne.
Panie redaktor, to tak jak w zeszłym roku Kiedy były trwałe protesty rolnicze, u, u, pod, ich podłożem było trochę co innego, ale być może to jest temat na osobną dyskusję. Ale wówczas mówiono głównie o zbożu z Ukrainy. Ja nie mówię o nielegalnym jakimś imporcie, ale legalny import zboża z Ukrainy dokonała w Polsce na dużą skalę branża rolnicza i okołorolnicza. Dlaczego? Bo było tanie. Po prostu zboże paszowe było tanie, zaimportowano ich legalnie w większej ilości, co popsuło ceny w Polsce. W tej chwili mamy raczej problem z nadprodukcją, dlatego że jeśli chodzi o import zboża z Ukrainy, jak wiemy świetnie, po interwencji naszego rządu od czwartego czerwca, ten, czy od szóstego czerwca, przepraszam, ten, ten rynek jest, jest zamknięty. Cóż, także niecierpliwie oczekuję na decyzję pana ministra, czy w tym zakresie pojawią się jakieś interwencje. Zobaczymy.
Jeszcze na zakończenie, bo wspomniał pan już właśnie o wizycie ambasadora Republiki Federalnej Niemiec w, w województwie opolskim. Spotkały się władze województwa, spotkały się z panem ambasadorem. No i właśnie jakie, jakie wnioski, jakie są teraz takie te kluczowe obszary współpracy, jeśli chodzi o, o ten obszar polsko-niemiecki, który dotyczy naszego regionu?
Wśród wielu kwestii przebijała się kwestia związana z bezpieczeństwem. Opolszczyzna, posiadająca dużo ludności autochtonicznej, prężną mniejszość niemiecką, która jako formuła śląskich samorządowców współrządzi regionem od początku jego powstania, jest dobrym takim mostem do budowania, do budowania relacji polsko-niemieckich. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, mówiliśmy także o tym, że w przestrzeni publicznej, w mediach pojawia się bardzo dużo wypowiedzi i wpisów, które te relacje zaczynają burzyć, komplikować. Przed temu się musimy umieć przeciwstawić. Musimy umieć ludziom tłumaczyć, przebić się z pozytywnym przekazem mówiącym o współpracy, o współdziałaniu, także w zakresie bezpieczeństwa. My naprawdę nie potrzebujemy konfliktu na zachodniej granicy. Ku mojemu zaskoczeniu, co już wspomniałem wcześniej, konsul generalny Republiki Federalnej Niemiec z Wrocławia po pytaniu pana ambasadora o rolnictwo rozwinął trochę ten wątek i bezpośrednio po spotkaniu zaproponował, abyśmy w szerszej formule podyskutowali na ten temat, bo dla niego rolnictwo jest bardzo ważne, mają z tym problem, więc będę się umawiał na kolejną taką rozmowę. To drugi taki szerszy obszar, oprócz oczywiście wątków kulturowych, oprócz wątków turystycznych. Na pierwszym miejscu mówiliśmy o bezpieczeństwie, bo proszę zauważyć, że w przestrzeni publicznej Także wśród polityków pojawia się bardzo niefajna narracja wymierzona przeciwko naszym sąsiadom, a tak naprawdę konfliktująca Polskę i, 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 i Niemcy. Nic się...
No mieliśmy chociażby te patrole na granicach polsko-niemieckie.
No właśnie, ale szanowni Państwo, drodzy słuchacze, zastanówmy się. Nic się takiego nie wydarzyło ostatnio, co mogłoby istotnie na ten konflikt wpływać albo go generować. Nic się nie wydarzyło w naszych relacjach. Proszę jednocześnie pamiętać o tym, że jako państwo przyfrontowe w tej chwili Polska jest najbardziej hejtowana ze wszystkich krajów yy, europejskich. Ataki hakerskie na Polskę są największe, w największej ilości w Europie, większe niż na przykład na Izrael. My zachowujemy w tym wszystkim jakąś odporność. Do czego zmierzam? Tego nie robi ktokolwiek. Tego robi, to jest element ataku wojny, który płynie ze wschod- za wschodniej granicy. Chodzi o to, żeby nas skłócić. Nie wszystko, co się pokazuje w sieci, musi być prawdą. Proszę o tym pamiętać, proszę korzystać z właściwych źródeł, proszę nie ulegać tym nastrojom, bo ktoś próbuje nami bardzo mocno manipulować.
No właśnie, to tutaj taki um, apel na zakończenie naszej rozmowy. Piotr Pośpiech, wicewojewoda opolski, był dziś moim i Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
To ja dziękuję. Pozdrawiam ślicznie.